Że, że te zajęcia troszeczkę Wam przybliżą w ogóle, z czym, z czym ma się do czynienia, kiedy się śpiewa. I to niezależnie od tego, ile macie lat, czy jesteście młodzi, czy starsi. Yy, po prostu pewne zasady są i one się nigdy nie zmienią. Ani dla, ja jestem na przykład po śpiewie operowym, ale takie same obowiązują zasady dla jazzowców, dla, rockow, dla rockowych śpiewaków i generalnie to jest wszystko ten sam, ten sama modlitwa, tak? To wszystko, co, co robimy. A tego jest bardzo, tych elementów składowych jest bardzo dużo i po prostu kwestia połączenia ich ze sobą daje później rezultat, taki jaki my chcemy, bo tak naprawdę jaki gatunek muzyczny wybierzemy zależy od naszej własnej wrażliwości, a nie od, że tak powiem, nie wiem, nauczyciela waszego albo, albo kogokolwiek obcego, tak? To od was zależy, jaką drogę sobie ustalicie i jak się rozwiniecie, w którym kierunku będziecie dążyć. I ja natomiast jestem tylko jako nauczyciel przekaźnikiem, tak? Wy, wy mi przynosicie sw- swoją ideę, a ja ją, że tak powiem, mogę poprawić, wcielić w życie i w jakikolwiek sposób pomóc wam zrealizować. Natomiast wy jesteście głównym, że tak powiem, szefem swoim własnym i to wy decydujecie o tym, co się będzie działo z wami, z waszym głosem i z waszym życiem, tak? Co do śpiewu. Każdy, kto chce y, osiągnąć coś w śpiewaniu, tak naprawdę musi się liczyć z miliardem porażek. No niestety muszę wam to na dzień dobry powiedzieć, bo y, tak naprawdę to jest y, generalnie y, dziedzina śpiewu nie dość, że jest emocjonalna, to jeszcze jest bardzo powiązana z naszym instrumentem, który jest, nie jest jak pianino, nie jest kwadratowy i ma twarde ścianki, które są zawsze takie same i po prostu nie zmieniają się. Człowiek tyje, chudnie, człowiek jest raz zmęczony, raz mniej zmęczony, raz ma dobry nastrój, raz, raz ma zły nastrój. To wszystko tak wpływa na nasz głos. Dzisiaj jesteśmy super, a jutro będzie nam źle. Dlatego tak naprawdę droga, którą kroczymy, to są dziesięć kroków do, do tyłu i jeden do przodu. I jeden do przodu, i jeden do przodu, a później znowu dziesięć kroków do tyłu. I tak to właśnie działa. Dlatego nie, nie możecie sobie założyć na dzień dobry, że wyniki będą zaraz rewelacyjne. Dlatego ja mówię, Boże, dziękuję Ci za każdy błąd, który zrobię i na który mi mój profesor zwrócił uwagę, bo ja się dzięki tym błędom nauczę, co ja robię źle, a co dobrze, tak? No niestety, śpiewanie to jest bardzo etapowy, bardzo konsekwentny proces. I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby myśleć o tym jako o rzeczy takiej, a, a pójdę sobie, zawyję do mikrofonu, będzie super, nie? I wszyscy mnie będą kochać. To nie jest możliwe. Musimy Yy, mieć szacunek do publiczności i, i do siebie samego. I wiedzieć, ile nam pra- nas pracy to kosztuje i jaki, jaki, jakie szczęście nam daje później to, że ta publiczność nam daje podzięce oklaski, tak? Że to nie jest takie, yy, nie wiem, po prostu z głupa fran wyjście i zaśpiewanie, a wszyscy się cieszą, tak? To jest na, ja nie chcę generalnie w swojej szkole, bo ja chcę, nie wiem, tworzyć taką mini szkołę tutaj wokalną, żeby to było właśnie na zasadzie kiermaszy głosów.
Interesuję się muzyką i, i tańcem.
Takich. Troszeczkę głośniej jeszcze. Weronika, wierzę w Ciebie.
Mam na imię Weronika.
O, proszę bardzo.
Mam na imię Weronika, mam osiem lat i interesuję się muzyką.
I teraz słuchajcie, na tym właśnie przykładzie yy, wyjaśniam, czym jest rezonans, tak? Słyszeliście, jak ona mówi? Tak. Ona mówi tak. Ona mówi czym? Dziewczynki mówią tym. I ta, a Kasia mówi po prostu. A Weronika mówi czym? Mówi tym. Oczami. I właśnie z tych oczu wypływa jej rezonans, tak? Powiedz jeszcze raz to samo.
Mam na imię Weronika, mam osiem lat i zajmuję się muzyką.
No. Dziękuję Ci bardzo, Weroniko. No, poproszę o kolejną panią.
Ja? E, mam na imię Wiktoria.
Interesuję się muzyką, y, malarstwem oraz grą na instrumentach.
Mhm, okej.
Mam na imię Roxana, mam osiem lat i interesuję się muzyką, tańcem i gram na instrumentach.
Mhm. Roxanko, słuchajcie, Roxana też mówiła w rezonatorze, ale czego mi zabrakło u Roxany? Zabrakło mi energii. Bo to, że, że jest rezonans, to jest tak jak na, naprawdę połowa sukcesu. Teraz trzeba to wszystko uaktywnić i nadać temu życia, tak? Spróbuj, Roxanko, po prostu powiedzieć bardziej aktywnie to wszystko. Dobra? Jeszcze raz.
Mam na imię Roxana, mam osiem lat.
Tak.
Interesuję się muzyką, tańcem i gram na, gram na instrumentach.
Cokolwiek mów. Dobra. A teraz powiedz, jakbyś była bardzo zła. Mam na imię Roxana. Bardzo zła. Ale tu. Bardzo jestem zła. Mam na imię Roxana. Mam jedenaście lat. Jestem zła. No, proszę.
Mam na imię Roxana, mam osiem lat.
Zła.
Interesuję się muzyką tań- i tańcem.
Od razu słyszycie, jak troszeczkę się zmieniło, ale musisz... Yy, pracujemy też, to jest zabawa, tak? Nie traktujcie tego, ja wiem, ale to wszystko dla waszego dobra, uwierzcie mi. Jeszcze.
To jestem Paulina, mam szesnaście lat <laughs> i uwielbiam śpiew operowy.
Dobrze.
Ja mam na imię Miłosz i postanowiłem wczoraj rzucić palenie.
O, brawo.
To wszystko przez warsztaty, rozumiem, tak? <laughs> No, bardzo, oczywiście śpiewanie jest bardzo zdrowe, bo natlenianie organizmu powoduje wyzbycie się toksyn i stanowczo polecam wszystkim, nawet w domu, po prostu pod prysznicem, bo to jest też bardzo zdrowe. Tak? Może maluszki się przedstawią nasze.
Przedstawisz się, no? Dobra.
Tak?
Jestem Piotruś, mam pięć lat i, in, i interesuję się muzyką i oglądaniem, i zabawą i oglądaniem bajek.
Super! <laughs> I zobaczcie, jak dzieci doskonale od razu sobie radzą z tym. Z tym właśnie, oni, oni tak jakby mają ten balon u góry zaczepiony, tak? W głowie. I on cały czas w ten balonik sobie mówi. Słyszysz to? Chodźcie wszyscy do mnie.
To, to musi być.
Chodźcie, jest ważne.
Chodźcie wszyscy do mnie.
Tak. I teraz zahacz to bardziej. Słuchaj, musisz pamiętać, że to kosztuje. To nie, to nie jest za darmo wszystko. Nic nam za darmo nie dają, tak?
Mhm.
Musimy pamiętać, że musimy wyjść z siebie teraz. Ja wiem, że tu pełno ludzi stoi, ale oni są fajni. Powiesz, że chcesz ich zawołać. Naprawdę bardzo mocno. No chodźcie, no!
Chodźcie wszyscy do mnie.
Tak, o to chodzi. I teraz się otworzyłaś i tobie tak samo jak koleżance trzeba po prostu bardziej z zamachu brać ten dźwięk. Rozumiesz? Jeszcze tak jakbyś otworzyła te wszystkie skrzydła tam z tyłu i dopiero ten dźwięk się o, o, przeniósł do nich. On wtedy dotrze, jak go złapiesz tym całym ciałem. Nie możesz go po prostu posłać stąd. On wtedy nie, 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 nie pojedziesz na tym, wiesz? Musi, to nie było złe, co zrobiłeś, tylko ja już od ciebie chcę trochę więcej. My trochę się już znamy, tak? Spróbuj, ostatni raz, proszę.
Chodźcie wszyscy do mnie.
Tak, i to chodźcie, musisz jeszcze większym zamachem spróbować. To lęk. Radach i tak dalej. Nie ma czasu, tak? Więc myślimy o tym przed, przygotowujemy ciało, a później ono już tak jakby samo załapuje, już samo sobie radzi. Dobra. E, to teraz może musisz być śliczna, ale tak będziesz śliczna, to nie będzie widać po tobie, ale teraz proszę cię, wywal ten brzuszek. To jest luz, to jest łatwa strefa. Ciężki płaszcz. Tu, jakbyś miała taką długą suknię i oddychała w krynolinę, wiesz? Tak jakby ci się tak rozprowadzało. To jest okej. Luz. Prościej poproszę. To jest rura, która ma być prosta, tak? Nie, nie garbimy się. Dobierz. I tu, na tą miskę. I wypchnij palce.